Witajcie moi mili. Dzisiaj Was zapraszam na projekt Denko i mam tak strasznie dużo tych produktów, że już zacznę, żeby Was nie zanudzać i siebie też. Pierwszym z nich to Bioderma Sensibio H2O. Jeden z moich ulubionych płynów micelarnych, w zasadzie mój ulubiony, chociaż teraz ostatnio używam Taupy i bardzo fajnie mi się sprawdza. Ale Bioderma jest super i polecam Wam serdecznie, niestety cena jest wysoka. Następna rzecz, którą tutaj mam, to jest krem Bambino, krem ochronny z tlenkiem cynku. Bardzo fajny krem, bardzo lubię produkty firmy Bambino, szczególnie te kremy. Super nawilża, nic się nie dzieje mnie, mojej córce i bardzo, na bardzo długo starcza. Jest bardzo wydajny i tani. Następna rzecz, którą tutaj wyciągam, to jest Love Me Green Organic Energizing Face Peeling 98% Natural. I ja ten produkt znalazłam w Glossy Boxie, Glossy Box by Kasia Tusk i powiem Wam, że to jest jeden z najgorszych peelingów, jaki kiedykolwiek miałam. Nie wiem, jak, nie wiem, no może na mojej skórze się nie sprawdza, ale kompletnie, kompletnie po prostu nie jestem w stanie powiedzieć o nim dobrego słowa, bo moim zdaniem w ogóle nie działa, jest bardzo nieekonomiczny, leje się z niego, strasznie śmierdzi, w ogóle mi się ten zapach nie podoba i nie kupię go na pewno ponownie. Następna rzecz, jaką tutaj mam, to Isana, krem do rąk Aloe Vera. Bardzo fajny krem, na początku bardzo dobrze mi się sprawdzał, ale później już od tak gdzieś, nie wiem, 1/4 przed końcówką, jak mi została 1/4 tego opakowania, to powiem Wam, że już nie za bardzo jakoś tak, no nie wiem, może moja skóra się do niego przyzwyczaiła. No nie jest to jakiś hicior, ale przez pewien czas fajnie mi się z niego korzystało, natomiast jest to tani produkt, więc to jest plus dla niego. No i aloes to ja lubię bardzo. Następna rzecz to jest Anef Vital 125 ml, żel myjący. Ja już Wam mówiłam z Avonu ten żel do demakijażu. Bardzo fajnie mi się sprawdził, uwielbiam ten żel i dzięki teraz mojej widzce Kasi, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, mam drugi taki żel, który Kasia mi przysłała. Oczywiście też zrobię filmik i pokażę Wam te rzeczy, które dostałam od Kasi. Natomiast tutaj powiem Wam, że bardzo fajnie mi się z niego korzystało, no bardzo długo mi starczył, bardzo fajnie się zachowywał na mojej skórze. Moja skóra była czysta, oczyszczona, nawilżona, niepodrażniona i demakijaż świetnie usuwał.
Następna rzecz, którą tutaj mam, to jest Tołpa Dermo Body Mom serum liftingujący biust. I ja tutaj jeszcze troszeczkę mam tego, w sumie to może jeszcze na raz mi starczy. To jest dla kobiet w ciąży, po porodzie, ale ja go używałam dość długo, bo on bardzo na długo mi starczył. I tak, napina, ujędrnia, efekt widoczny już po 10 dniach, naprawdę świetnie się sprawdził. Może nie tak, że <laughs> tak super od razu to widać, ale po na przykład miesiącu stosowania już naprawdę było widać różnicę, a po tych 10 dniach rzeczywiście świetnie, naprawdę zauważyłam dużą różnicę, także Wam bardzo serdecznie polecam. W ogóle lubię te produkty z Tołpy, one są bardzo fajne. Jeszcze tutaj odłożę na raz. Następna rzecz, którą tu wyciągam, to Celia Kolagen plus Algi, krem nawilżający przeciw zmarszczkom. Powiem Wam tak, krem, który kosztuje około 5 zł. Nawet mniej niż 5 zł ten krem kosztuje. Sprawdzał się u mnie rewelacyjnie, pięknie pachnie, fajnie nawilża, to jest do cery normalnej i mieszanej. Bardzo też fajnie się nadaje pod makijaż. Też go używałam na wieczór i rano. <coughs> Przepraszam. 50 ml. I no i ten kolagen i te algi, to wszystko razem połączone sprawiało, że moja skóra była bardzo zadowolona podczas używania. Będę sobie odkładać. Następna rzecz, którą tutaj mam, opakowanie po tuszu. O, tutaj mam Joko, arganowe odżywianie, ochrona i wzmocnienie. Tutaj jest tego produktu dużo, ale ten produkt już mam bardzo długo. Powiem Wam, że ja nie mogłam tego produktu wykończyć. I bardzo fajnie mi się z niego korzystało. Ja go używałam jako bazę pod swego czasu pod lakier. I też fajnie sprawdzał się na moich paznokciach. Moje paznokcie nie żółkły po ciemnych lakierach i uważam, że naprawdę jest godny polecenia. No i to też nie są drogie produkty. Dwa tusze, które tutaj mam. To jest tak, I Love Extreme z Essence. To ja robiłam recenzję tego tuszu. I powiem Wam, że tak jak Wam mówiłam w tej recenzji, bardzo fajnie podkręca rzęsy, bardzo fajnie je pogrubia, wydłuża, w ogóle jest taki efekt wawawum i rzeczywiście taki efekt jest i świetnie się pod tym względem sprawdza. Natomiast szczota jest bardzo gruba, ja go używałam jako drugi tusz i się szybko bardzo osypywał. Bardzo, bardzo szybko się osypywał i bardzo szybko wysychał. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ktoś to otwierał w sklepie, ale wysychał bardzo. No ale był tani. Tutaj mam też 2 w 1 Volume Mascara z Essence i ten tusz To był chyba najgorszy tusz, jaki kiedykolwiek w życiu miałam. To, że niby dwie szczoteczki, ale on tak szybko wysychał, osypywał się. W ogóle nic, no ładne opakowanie i pomysł z dwoma szczoteczkami, który nie do końca też do mnie przemawia, bo ja lubię sobie na co dzień szybko zrobić makijaż. Nie wiem, no. Mi się on nie sprawdził, nie wiem, czy Wam się sprawdził, ale mi nie. Co ja tutaj mam? Aha, tutaj mam krem do rąk z The Body Shop Wild Rose, który dostałam od Lady Kingadejavu, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeżeli jeszcze nie znacie kanału Lady Kingadejavu, to Wam podlinkuję pod spodem. Bardzo fajna dziewczyna, super. I tutaj jest krem nawilżający do rąk. I tak, bardzo ładnie pachnie ten krem, naprawdę ślicznie on pachniał. Ale ja nie wiem, ja nie zauważyłam żadnej różnicy, żadnej pomocy. Uważam, że jeszcze dodatkowo trochę podrażniał moje ręce, jak na przykład były takie zmarznięte, popękane. I akurat mi się nie sprawdził ten produkt, ale bardzo ładnie pachniał. I wiem, że też parę osób, znaczy, o które słyszałam, które go używają, chwalą. Na przykład moja koleżanka bardzo lubi, ale mi jakoś tak nie przypadł do końca do gustu ten krem. Następna rzecz, którą tutaj mam, to Dove, super, Dove Ultimate Go Fresh. I tak, ja uwielbiam zapach w ogóle ogórka. W płynach micelarnych, w dezodorantach, w mydłach, w żelach pod prysznic. Ale to jest jeszcze zielona herbata. Ale mi się on nie sprawdził w ogóle. Powiem Wam, że nie wiem, nie, jakoś tak, no nie wiem, nie polecam go Wam. Ja go kupiłam w Stanach, ale mi się wydaje, że on tutaj też jest. I nie wiem, nie za bardzo. Następna rzecz, którą tutaj mam, to jest Mineral Care Cleansing Milk do normalnej skóry. I to jest takie mleczko do demakijażu. Ja w ogóle nie jestem fanem mleczek do demakijażu i nie lubię tego robić, ale oprócz tego miałam wrażenie, że... Znaczy bardzo fajnie w ogóle zmywał makijaż, ale jakoś tak nie zauważyłam, żeby nawilżał moją skórę. Chociaż nie zauważyłam też, żeby ją strasznie wysuszał, także obojętny stosunek mam do tego, ale bardziej w stronę nie, dlatego że ja nie lubię po prostu mleczek do demakijażu. Także może to. Dwa produkty ostatnie to jest Palmolive Naturals, oliwka i mleczko nawilżające, kremowy żel pod prysznic. Ja już wcześniej miałam taki żel bez pompki i on był bardzo niewydajny, taki mało ekonomiczny, dużo się wylewało i tak dalej. A ten z pompką jest bardzo fajny, nawet jak się już skończy i nie możemy wydobyć tego produktu, to można dolać wody i on się tak fajnie z tą wodą blenduje i nadal jest super kremowy.
A tak sam to jest bardzo super, super kremowy. No ja go kupiłam też na promocji, 750 ml na długo starcza. Chociaż ja powiem Wam szczerze, że jednak wolę takie mniejsze opakowania, bo lubię częściej zmieniać te żele. Ale bardzo fajny mi się sprawdził i polecam. I ostatnia rzecz to jest rzecz, którą zawsze praktycznie mam pod swoim prysznicem, to jest Head & Shoulders szampon przeciwłupieżowy. Ja mam tutaj przeciw wypadaniu włosów dla kobiet. Dzięki ograniczeniu łamliwości. I powiem Wam, że ja bardzo lubię te produkty z Head & Shoulders i zawsze je używam i używam co i rusz innego. Jak mi się skończy taki, to kupuję a to nawilżający, a to do włosów na przykład suchych i tak dalej, i tak dalej. A to do włosów zniszczonych. To są różne serie, ja je bardzo lubię i tak naprawdę zawsze mam go pod swoim prysznicem. To tyle, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy te produkty, które pokazałam, też miałyście i też Wam się sprawdziły, bądź nie. Co polecacie? Na przykład krem nawilżający może jakiś znacie fajny, który polecacie, który też jest z jakiejś takiej fajnej półki cenowej, rozsądnej. No i ten dezodorant, którego szukam już od lat. <laughs> Dzięki za oglądanie, buziaki. Pa, pa.